Niespodzianka. Witam przyszłych policjantów. Same śmieci.
In the hell are you?
Co ty robisz? Zawieram znajomość. Ze mną nikt nie zaczyna.
Czy z bandy zwykłych nieudaczników można zrobić poważnych oficerów policji, którzy będą strzegli ładu i porządku?
Kto teraz?
Jak bardzo będą skuteczni w czasie akcji? Akademia Policyjna. Jutro o szesnastej w T V N. You Can Dance po prostu tańcz.
So you think you can dance?
Powraca. Ty też możesz stać się częścią legendy. Wykorzystaj szansę i spełnij marzenia. Nie zwlekaj. Przyjdź na castingi w styczniu. jedenastego w Gdańsku, osiemnastego w Poznaniu i dwudziestego pierwszego w Warszawie. Podbij parkiety świata. Ucz się od najlepszych. Szczegóły na T V N kropka P L.
So you think you can dance?